Witajcie smakosze! Dzisiaj zrobię zupełnie wyjątkową potrawę. Będzie to ogon wołowy duszony z warzywami i z czerwonym winem. Jest to potrawa wyjątkowa, dlatego że bardzo niewiele osób ją robi, bo nie wie, jak jest pyszna. A na dodatek jest bardzo wartościowa, dlatego że zawarty w tych łączeniach tutaj, w tym ogonie kolagen, który po długim gotowaniu zupełnie się prawie rozpuszcza, jest bardzo dobrze wchłanialny i dobrze nam służy na stawy. Do przygotowania tej potrawy potrzebuję 1,20 kg ogona wołowego, warzywa, dwie marchewki, pietruszka, pół selera, no duża jedna cebula i troszeczkę taka mniejsza cebula, por. Niektórzy biorą mniej warzyw, ale ja lubię, jak jest dużo warzyw. Do tego także pieprz ziarnisty, listki laurowe, ziele angielskie, sól, pieprz. Do otoczenia będzie potrzebna mi mąka krupczatka, do smażenia olej, a do smaku czerwone wino. Mam tu takie specjalne wino, bardzo smaczne, z winnicy mojego brata Janusza. Janusz, bardzo Ci dziękuję. Winko jest wspaniałe i tej potrawie nada na pewno niesamowity smak. Ogon podzieliłam na segmenty między stawami. Bardzo łatwo to było, można przeciąć, jak tu widać. Teraz je posolę z każdej strony oraz posypię pieprzem. Ogony są posolone, popieprzone. Teraz otoczę je mąką. Teraz rozgrzeję olej i będę podsmażać. Na gorący olej wrzucam ogony. Muszą się obsmażyć z każdej strony. W czasie, kiedy ogony się obsmażają, ja pokroję sobie warzywa.
Ogony się ładnie podsmażają, a ja się zajmuję cały czas warzywami. Pora pokroiłam pora w pół plasterki, cebulę w piórka. Pietruszka jest duża, więc ją pokroję w pół plasterki. Selera pokroję też w takie plasterki. Ogony się obsmażyły ze wszystkich stron. Wyjmę je teraz z garnka na talerz. Dam odrobinę oleju i dorzucę teraz pora i cebulę. W czasie jak por się będzie smażył z cebulą, ja pokroję do końca warzywa. Por z cebulą się podsmażyły. Teraz dodaję pietruszkę, seler i marchewkę. Wszystko wymieszałam. Teraz do tego dodam podsmażone ogony. Zapomniałam powiedzieć, ale przygotowałam sobie także bulion wołowy, którym teraz podleję mięso. Mam tutaj około 250-260 ml. Wlewam także wino.
Wina dodam jeszcze trochę. Wina powinno być więcej niż bulionu. Więc jeżeli bulionu było około 250 ml, no to wina musi być około 350 ml. Posmakuję, czy to wino aby jest dobre. Wspaniałe. Aż żal do takiej potrawy dodawać. Ale potrawa będzie niesamowita. Dodam teraz także przyprawy. Mniej więcej jedną małą łyżeczkę ziela angielskiego, tyle samo pieprzu ziarnistego oraz 4, no 5 listków laurowych. Zacznie się gotować, zmniejszę grzanie i będę dusiła te ogony około 3-4 godzin, bo chodzi o to, żeby całkowicie się rozgotowały, żeby ten kolagen na kościach zupełnie się rozpuścił. Wtedy mięso jest najlepsze, a potrawa jest najbardziej wartościowa. Ogony gotują się już prawie 2 godziny. Co jakiś czas je przewracam, żeby już trochę od kości odchodzi mięso. Ogony muszą się gotować jeszcze troszeczkę dłużej, dlatego że one muszą całkowicie odchodzić od kości. Dopiero wtedy, o, jeszcze nie zupełnie odchodzą. Dopiero wtedy są naprawdę pyszne. Ten kolagen tu na kościach musi się rozpływać, wtedy są super. Więc jeszcze pogotujemy je. Posmakuję tylko, czy jest wszystko w porządku. Super. Smakują już ekstra. Ogony gotują się już 4 godziny. Jak widać, na pewno są już dobrze zrobione, bo mięso odchodzi od kości, a warzywa właściwie się zupełnie rozpadły. Ale nie szkodzi, sos będzie smaczniejszy. Ogony wołowe duszone z warzywami, z czerwonym winem to naprawdę super potrawa. Polecam ją na ciepłą kolację z kieliszkiem czerwonego wina i ze świeżym, chrupiącym pieczywem. Cała tajemnica tkwi w tym, żeby się bardzo dobrze ugotowały. Muszą się wręcz rozpadać. Te chrząstki muszą bardzo łatwo odchodzić od kości, bo to jest ten najbardziej wartościowy kolagen. A mięsko powinno bardzo łatwo odchodzić od kości. Wówczas jest najlepsze.
Nie przesadzę, jeśli powiem, że rozpływają się w ustach. Warzywa nadały delikatny smak. Wino sprawiło, że potrawa stała się szlachetna. Wszystkim smakoszom życzę smacznego.